Serdecznie witamy w kolejnym odcinku Kompendium Zarządca.pl. Oto kolejne pytanie czytelnika. Kupiliśmy z żoną mieszkanie, w którym ujawniły się wady, będzie konieczna wymiana stropu. To stare budownictwo. Kamienica ma kilkadziesiąt lat, a lokal nabyliśmy od osoby prywatnej. Czy możemy wystąpić z jakimiś roszczeniami? Sprzedawca twierdzi, że nie wiedział o takim problemie.
Przepisy regulujące rękojmię za wady fizyczne lokalu dotyczą również obiektów starszych, dlatego w razie ich ujawnienia nabywca może kierować swoje roszczenia wobec sprzedawcy lokalu. W ramach rękojmi za wady rzeczy sprzedanej kupującemu zawsze przysługują dwa podstawowe uprawnienia: prawo do żądania obniżenia ceny oraz prawo do odstąpienia od umowy. Należy oczywiście brać pod uwagę zużycie poszczególnych elementów. W orzecznictwie Sądu Najwyższego podkreśla się, że nabywca winien być świadomy stuletniego wieku kamienicy, a co za tym idzie stanu technicznego jej części składowych, w tym drewnianego stropu. Stan kamienicy wynikający wyłącznie z jej wieku nie może być uznany za podstępne zatajenie wady fizycznej rzeczy sprzedanej. W świetle powyższych przepisów, w razie ujawnienia się wady fizycznej przedmiotu sprzedaży, sprzedawca ponosi odpowiedzialność wobec kupującego za jej istnienie. Należy pamiętać, że odpowiedzialność sprzedawcy z tytułu rękojmi za wady sprzedanej rzeczy ma charakter absolutny, co oznacza, że ponosi on tę odpowiedzialność niezależnie od tego, czy sam spowodował wadę, czy ponosi winę w jakimkolwiek zakresie, a nawet czy wiedział lub mógł wiedzieć o istnieniu wady. Brak wiedzy sprzedawcy o istnieniu wady rzeczy sprzedanej nie wyłącza zatem jego odpowiedzialności z tytułu rękojmi, ponieważ wystarczającą przesłanką tej odpowiedzialności jest samo ustalenie, że rzecz odebrana przez kupującego ma wady.